Gęsi za wodą, kaczki za wodą, uciekaj dziewczyno, bo cię pobodą. Ja ci buzi dam, ty mi buzi dasz, ja cię nie wydam, ty mnie nie wydasz.
Kazimierz Przerwa Tetmajer. Ona gdzieś jest. Ona gdzieś jest. Ja wiem, wiem to i tęsknię do niej. Wiem, jaką twarz ma, wiem, jakim się różem płoni, wiem, jaki szafir ucz ciemnymi rzęsy kryje, jaka w nich tkliwość lśni i jak żar z nich bije. Wiem, jaka śpiewa w nich słodycz niewysłowiona, jaka w nich słania się zaduma, drżą pragnienia, jak wilgotny blask przez oczy twe do łona ciągnie i jaka mgła lubieżna je zacienia. Każdy jej uśmiech znam i każdy ruch, jej słowo, każde w mem uchu brzmi muzyka sfer echową, każdą jej czuję myśl, znam kraje jej pamięci, wiem, czego żal jej, wiem, co trwoży ją i nęci, co kocha, także wiem. Znam serce jej i duszę i kocham całą mych niezmiernych smutków tonią, bezdenią tęsknot mych, kocham i czuć to muszę, że nigdy myślą mi nie sięgać nawet po nią. Kazimierz Przerwa Tetmajer. Tyle lat zbiegło, tyle lat zbiegło, a jam jeszcze do tej nie przywykł myśli, że dla mnie stracona, że nie zostało mi nic prócz tęsknoty. Jeszcze wyciągam ku niej me ramiona, jeszcze jej czekam, jeszcze marzę o niej, a wiem, że nigdy nie powróci ona. Obraz jej wszędzie zawsze za mną goni, wiecznem jest niebem mojego marzenia i wiecznem dnem jest w uczuć moich toni. Czas biegnąc wiele niszczy i odmienia i wiele grzebie w niepamięci pyle, lecz jej nie wydrze z mojego wspomnienia, jak jej nie wydarł, choć lat zbiegło tyle.
Kazimierz Przerwa Tetmajer. Szukam cię zawsze. Szukam cię zawsze, choć wiem, że nie znajdę. Tęsknię do ciebie, choć wiem, że cię nie ma. Idę za tobą, choć wiem, że nie znajdę. Do twego domu ścigam się oczyma, choć cię nie widzę, choć wiem, że cię nie ma. Do żadnej z kobiet, którym widział w życiu, tyś niepodobna. Widzę cię w mych oczach, jak gdyby w jakimś przymglonem odbiciu, jak kwiat w strumienia odbity przez roszach, jak gwiazdą we mgłach widzę cię w mych oczach. I oto teraz, w tę noc księżycową, cichą i jasną, kiedym rzucił tłumy, czuję twe ręce gdzieś nad moją głową i pełen jestem o tobie zadumy i żywszą dla mnie jesteś niż te tłumy. I z zimnem sercem wśród ludzi przechodzę, zaledwie patrząc i widząc pół we śnie, ciebie jedynie czekam na mej drodze. I choć się zawsze zawodzę boleśnie, szukam cię wszędzie, przeczuwam cię we śnie.
Czerwone jabłuszko przekrojone na krzyż, czemu ty, dziewczyno, krzywo na mnie patrzysz?